I tak dokładnie jest. Towar rozładowany, trzeba wrzucić tyczki na pakę. Stali widzowie powinni wiedzieć, co będzie pięć. Celne dokumenty w Anglii to normalka, ale do Szwa- różnica cenowa jest dosyć spora, bo podobno te zapachy są takie... No i dobra, udało się. Dartford, proszę państwa, i Tamiza. I jo, słuchajcie, właśnie wjeżdżam. Francja. Udało się przeprawić. Dzisiaj jeszcze dwie godziny. Czas powoli kończyć pracę na dziś. Siemaneczko, witam was w kolejnym vlogu. Opuszczam właśnie parking po weekendzie, ale weekend zleciał, ja cię kręcę, ale zleciał, a jeszcze paluszki tu zostały. Trzeba tu posprzątać, panie. No właśnie, ruszamy w drogę, słuchajcie, ruszam w drogę do roboty. Tak jest, tak jest. Od razu wam powiem, co jest pięć, jeśli chodzi o parking. Nawet w porządku parking. A dlaczego nic nie ma nagrane przez weekend? Prosta sprawa, słuchajcie. Nic nie było do roboty. Nawet wyszedłem tutaj na nie tyle co miasto, tylko się przejść. No i teoretycznie jakieś osiedla domków mógłbym wam pokazać, ale tam nie było nic ciekawego. I stwierdziłem, że nie będę nagrywał nic w drodze na spacer, tylko jak będę z niego wracał, żeby już wam powiedzieć, co, co tam się udało zwiedzić.
Skręć w prawo na rondzie. Drugi zjazd.
No ale nie było nic ciekawego. Poszedłem później jeszcze na zakupy i z tych zakupów wróciłem i zająłem się montażem. Sobota, niedziela poświęcone na montaż odcinków. No kiedyś to trzeba robić niestety. I teraz właśnie dzieje się wyjazd. Wyjazd na rozładunek. Musiałem wyjechać z parkingu trochę wcześniej, dlatego żeby mi się rozpoczęła kolejna doba do opłacenia. No a tam dużo nie brakuje, także wyjechałem wcześniej, żeby nie płacić jeszcze dodatkowej doby za tak naprawdę, nie wiem, godzinę, może nawet nie całą.
Po stu metrach skręć w prawo na rondzie. Trzeci zjazd.
Także lepiej wcześniej wyjechać i mieć to z bani, co nie? A i tak jeszcze nie mogłem doczekać, aż pojadę.
Skręć w prawo na rondzie. Trzeci
Już ile można stać, jak ja nie lubię stać po tych parkingach. Mimo że naprawdę spoko ten parking, no bo wszystko jest co potrzeba. Nawet siłownia jest, nie? Jak ktoś tam ćwiczy. Jest restauracja z bardzo pysznym jedzeniem. To nie jest typowo angielskie żarcie. Tylko faktycznie, o, teraz słońce będzie nam tutaj dawać prosto w szybę. Niedobrze. Może odezwę się, jak będę na autostradzie. O, teraz trochę za tymi krzakami. Także ten parking naprawdę jest spoko, jedzenie naprawdę spoko.
Ale ja nie lubię stać, ja wolę jeździć. Jestem już przed Dartford. Za chwilę zjadę na ring. Później na tunel. Później na tunel. I z tunelu na Tilbury. Na rozładunek. dwadzieścia trzy kilometry tam do miejsca docelowego. Na ósmą miałem być, na siódmą będę. <laughs> Ale może będzie gdzie stanąć, to się stanie. Poczeka na spokojnie. Tutaj nie ma akurat pośpiechu. Ciekawe, co tam dalej jest wymyślone dla mnie. Co tam spedytor wynalazł. Jakąś robotę. Cieszyłbym się z roboty takiej, żeby można było z tej Anglii wyjechać. Chyba że ewentualnie Szkocja. Ewentualnie Szkocja. Mógłby być kabo po wyspie, ale żeby nie nocą. Kurde, bo najgorsze, że te kabotaże zawsze są nocą. Jeszcze mi się kabotaż po wyspie nie trafił w dzień. To zawsze nocą. No i z chęcią bym tak zro- zrobił, jakby był w dzień kabotaż na Szkocję. By było luks robota. I widoczki by były, i byłoby wszystko, co trzeba. I kilometry przede wszystkim, bo na Szkocję też nie jest pięć kilometrów. To jest trochę więcej. No tutaj zawsze ta nawigacja próbuje ją ściągnąć, żeby nie podjeżdżać pod wiaduktem. To jest zawodowstwo z jej, w jej wykonaniu. Sytuacja wygląda następująco. W lusterku widzicie czerwone światło. To może oznaczać, że jestem właśnie pod rampą. Tak dokładnie jest, że znajduję się pod rampą. Trwa rozładunek, właśnie ściągają paletki panowie z magazynu. Ja sobie spokojnie odpoczywam. Nawet miałem chęć na kawkę, ale jakoś lenistwo przeze mnie przemawia. Chyba sobie gdzieś wezmę po prostu po drodze. E, mamy już plan na kolejną robotę, będzie się działo i nowy kierunek na kanale. Jeszcze tego kierunku nie było. Nie widzieliście u mnie tego na kanale, także będzie, będzie ciekawie. Towar rozładowany, trzeba wrzucić tyczki na pakę i można uciekać. I można uciekać na załadunek. Załadunek jest niedaleko, także zaraz będziemy na miejscu. Znaczy nie tego zaraz, no ale niedaleko. Dokładnie dziewięćdziesiąt trzy kilometry do miejsca załadunku. To już tam byliśmy kilka razy. Także stali widzowie powinni wiedzieć, co będzie pięć. Ale miejsce rozładunku jak zwykle różne. Ostatnio była Francja, przedtem były Niemcy, była Austria, a teraz będzie coś nowego. Jeśli chodzi o to miejsce mojego rozładunku, to taka typowa strefa przemysłowa w Londynie. Mnóstwo ciężarówek z kontenerami, Tam jakaś samochodówka, samochody jakieś ładują, jakieś lory, kontenery, kontenery, jeszcze raz kontenery.
Dwustu metrach skręć w
Także tak sytuacja tutaj wygląda. Miałem tutaj już kilka razy jakieś akcje, właśnie miałem jakiś załadunek e, na Szkocję stąd, znaczy z tej, z tej okolicy tutaj, w prawo tutaj. Nie, coś, coś cię pogięło. Kolega, nie tutaj. <laughs> Dalej prosto. Ach, ta nawigacja. Tam jest jakiś wjazd do jakiegoś portu. Jeszcze jakaś mucha mi tu lata, no nie no. Miałem otwarte okno, musiałem oddać kluczyki do załadunku, do rozładunku i, i nawlatywało jakiegoś dziadostwa. Także tak, słuchajcie, dzieje się, będzie się działo, będzie się działo. Jestem mega zadowolony z tego, co się będzie działo. Dział się weekend, było mało roboty i teraz nadrabiamy, nadrabiamy. Mam nadzieję, że będzie gituwa. Byłem już w tamtym kierunku kilka razy, ale nigdy podczas tego, kiedy prowadzę ten kanał, nigdy tam mnie nie było, nigdy nie miałem przyjemności dla was czegoś nagrać, a teraz taka okazja oczywiście będzie. Zobaczycie nowy kierunek u mnie na kanale. I niesamowite widoki. To będzie się działo. To będzie się działo. Jestem prawie na miejscu załadunku, dwieście dziesięć metrów i zaraz ładujemy.
Po dwustu
Jestem już na naczepie. Tutaj będzie trzeba trochę popracować. O, tu jakiś bajzel. Nie posprzątali po sobie, bo było czysto. Ach, ci robotnicy. No nic, czekam. Za chwilę dostanę czerwoną strzałę i będzie załadunek. No, czerwona strzała już jest. Czekamy na pierwsze paletki. Dobra, załadowane. Kazali odpalić chłodnię i zgłosić się po dokumenty. Tak będzie. Jestem już po tym całym załadunku. Część dokumentów odebrana, na drugą część czekam, a to dokumenty celne. Właśnie się zastanawiam, jak to będzie, bo celne dokumenty w Anglii to normalka, <laughs> ale do Szwajcarii jadę pierwszy raz z Anglii. E, zobaczymy, co to będzie. Właśnie, jedziemy do Szwajcarii. Teraz już to, to wiecie. Szykuje się ciekawy kierunek. Ogólnie w Szwajcarii byłem już dwa, trzy razy i czwarty raz miał być, ale mnie nie wpuścili do tej Szwajcarii. Właśnie w poprzedniej firmie pracowałem i tam miałem tylko tras, trasy tranzytowe, przejeżdżałem po prostu. Nigdy tam nie robiłem dostawy, tylko po prostu z Włoch do Francji przeprawiałem się przez Szwajcarię.
E, I jako Szwajcaria jest naprawdę bardzo piękny kraj. Tutaj przejeżdżałem przez naprawdę malownicze okolice. Może uda mi się coś ciekawego wam pokazać, jeśli będę tam przejeżdżał, a, be, a raczej tymi granicami też będę przejeżdżał. E, więc te widoki się szykują. Szwajcarskie parkingi, szwajcarskie e, widoki, autostrady. Także będzie bardzo, bardzo ciekawie. Ale jedna rzecz mnie strasznie denerwuje w Szwajcarach, że na tych odprawach jest strasznie taka atmosfera bardzo, ale to bardzo zła. Nie wiem czemu, ale wewnętrznie jakoś mnie denerwują. A pewnie będzie was ciekawiło, czemu kiedyś mnie nie wpuścili. To mój zestaw, w którym jeździłem w poprzedniej firmie, był cztery centymetry za wysoki i powiedzieli, że nie ma takiej opcji. Także Szwajcarzy przestrzegają wysokości co do milimetra. Pewnie zauważyliście, że kupiłem sobie nowy zapach do ciężarówki znanej firmy i na razie pachnie bardzo ładnie. Zobaczymy, jak długo się ten fajny zapach będzie utrzymywał. A kupiłem sobie ten zapach dlatego, że wcześniej kupiłem ten zapach i mi się bardzo spodobał taki cytrusowy zapach i naprawdę bardzo ładnie pachnie. Ten spoko był i jak zobaczyłem, że ten jest też taki cytrusowy, to postanowiłem sobie kupić i zobaczyć, czy będzie to bardzo podobny zapach. I tak, jest bardzo podobny i fajnie. Cieszę się, że kupiłem ten cytrusowy zapaszek. Różnica cenowa jest dosyć spora, bo ten był bardzo drogi w porównaniu do tamtego, no ale popularność jaka jest, to, to chyba każdy wie. Te, te zapachy Poppy są bardzo, bardzo popularne. No i co? Pierwszy raz kupiłem i jak na razie nie jestem zawiedzony. Podobno te zapachy są takie w miarę dobre, jeśli się nie jara w ciężarówce i nie gotuje. No ja czasami gotuję w ciężarówce, rzadko wychodzę gotować na zewnątrz, więc większość tutaj właśnie w ciężarówce ogarniam. Otwieram, wiecie, okna, tak żeby był przewiew w szyberdach i sobie gotuję. Mm, więc zobaczymy. Dam wam znać po prostu za jakiś czas, jak ten zapach tam się sprawuje. Jak pamiętacie, kiedyś na tych uchwytach miałem bardzo dużo zapachów e, w ciężarówce. Cała kolekcja ich była, ale musiałem się ich pozbyć, żebyście nie mówili mi, że jak w cygańskiej chacie to wygląda. No i dobra, udało się. Perfekcyjnie <laughs> odebrane dokumenty. Te jedynki, bardziej jedna ta jedynka i jedziemy na Szwajcarię. Kurde, nie mogę się doczekać już. To będzie dobra robota, coś mi się wydaje. To będzie dobra robota.
Po dwustu metrach jedź do przodu.
Jadę, słuchajcie. I plan jest taki. Jedziemy teraz na Eurotunel, przeprawiamy się Eurotunelem do Francji i Francją prosto do Bazylei.
Jedź do przodu.
I tam już prosto na rozładunek. Na środę jest rozładunek, dzisiaj jest poniedziałek. Także mamy co robić.
Mamy co robić i dobrze. Będą porobione kilometry i to mi się podoba. <laughs> Dartford, proszę Państwa, i Tamiza. Zjedziemy sobie za tego śledzia, który się ciągnie, ale pokażę Wam tutaj widok. Ale pe-, pełny stan. Normalnie jest na maksa, ile się da chyba. Jest pełny high tide. Tamiza. Tamiza i Dartford. No i trzeba zmienić pas, się wziąć do roboty. Na tym lewym pasie coś się ciągną. Ociągają się strasznie coś na tym lewym pasie. A tam w oddali korek do tunelu. Do obu tune-, tuneli. E, no w miarę idzie. Nie ma jeszcze tragedii. Nawigacja nawet na Eurotunel prowadzi mnie tutaj na M dwa i później tam przez Maidstone przeskakuje na M dwadzieścia, A dwadzieścia. Ale ja tak nie lubię tamtędy jeździć, masakra. Wolę jechać tutaj kilka kilometrów dłużej niż tam, ta, tamtędy zjeżdżać. Kurde, znowu jakiś śledź się ciągnie. Ja pierdzielę. Za jakimś małym, kurczę, dostawczakiem, czy co to jest? Taki, kurde, masakra, nie? osiemdziesiąt na godzinę. Kurde, ale, ale malutki. <laughs> Co to jest w ogóle? Nieźle. Te śledzie dzisiaj to się tak ociągają. Masakrycznie. Masakrycznie. No, ale wracając do tematu. Tak nie lubię tamtędy jeździć. Wolę tutaj te kilka kilometrów nadrobić. Dwa czy trzy.
I jechać sobie jak panicz normalnie autostradką, puścić tych, co tutaj sobie jadą, dać na lewy i za chwilę dać znowu na lewy i już zjechać prosto na M dwadzieścia w stronę Eurotunelu. Dla mnie jest to o wiele wygodniejsze. Nie wiem, jak są tu kierowcy, którzy, je, którzy jeżdżą, niech dadzą znać, czy oni też tak wolą robić jak ja. Czy tamtędy. Chociaż jak tutaj nieraz jest korek, to i tamtędy pojadę. Wiadomo, ale dziewięćdziesiąt pięć procent moich przypadków to jest właśnie tutaj, że jadę tędy. Wjechałem właśnie na Eurotunel i jak widać koreczek przed bramkami. No jest kilkanaście samochodów do samych bramek w każdej rajce. Jest tu kilka rajek. Dwie są w ogóle zamknięte. Ta jedna tutaj po prawej stronie zaraz obok. I jeszcze jedna za nimi jest zamknięta dla ciężarówek. Więc no kurde, nieciekawie, nieciekawie, no ale co? Muszę się dzisiaj przeprawić, nie ma innej opcji. Jo, słuchajcie, właśnie wjeżdżam na pociąg. A dlaczego nie nagrywałem? Bo chwilę miałem teraz telefon od spedytora, żeśmy musieli coś tam poustalać. No, ale trochę się zeszło, siedemnasta sześć jest. Trochę długo. Myślę, że ze dwie godziny w czekaniu będzie. Ale od razu na pociąg. Wszystkie rajki są puste. Wszystkich walą od razu na składy. Także nie wiem, to tak celowo wygląda, nie? Że tam wszyscy odbębniają, żeby tutaj od razu w tych rajkach nie stać, tylko prosto na pociąg. Taka sytuacja. Co już nie będę tutaj nagrywał, widzimy się po prostu we Francji. Francja. Udało się przeprawić. I mamy osiemset jeden kilometrów do miejsca docelowego. W zasadzie to jestem na autostradzie, którą jechałem w, tą, w tamtą stronę do Anglii z parkingu o poranku. Teraz jest już prawie wieczór, dziewiętnasta godzina, ale fajna pogoda, jest słonecznie. Szyba ufajdana, przed chwilą jakieś bombardowanie było na moją szybę. Bateria padła w poprzednim ujęciu, musiałem ją zmienić. Jestem z powrotem. Mówiłem wam, że miałem bombardowanie owadów na szybę. W międzyczasie doleciało jeszcze kilka. O, nic dziwnego w takich rejonach, gdzie jak są jakieś krzaki, lasy, to te bombardowania są po prostu normalne, normalne. Trzeba będzie tą szybę ogarnąć, bo wygląda już naprawdę tragicznie. W sumie ta też wygląda już tragicznie, a na Szwajcarię trzeba się przygotować. Z portu było osiemset, jest już teraz siedemset. Na tacho dzisiaj jeszcze dwie godziny dwadzieścia jeden minut. Coś mi spedytor pisał, że rozładunek jest chyba na środę. Jeszcze się upewnię, czy na pewno, bo kurde, Tutaj tak jest i nie ma co robić. To jest tak, jakbym teraz stanął, to na jutro robota z rozładunkiem i jeszcze można by było gdzieś pojechać dalej. A tu jeszcze ja dzisiaj trochę sobie podlecę. Tam jakaś fajna górka jest, usypana z czegoś. Daleko. Ja sobie jeszcze dzisiaj trochę podlecę. No to tych kilometrów będzie zdecydowanie mniej. Myślę, że około pięćset. O, jakby tak pięć stówek zostało, to by było naprawdę fajnie. No i teraz po-, przychodzi pytanie, co z resztą czasu, nie? <laughs> Chyba że jakieś ciekawe miejsce będzie w Szwajcarii, żeby pozwiedzać, to może coś ciekawego zobaczymy. Generalnie to nigdy nie lubiłem jeździć do Szwajcarii ze względu na ten zasięg, że nie miałem internetu. Teraz ta angielska karta normalnie działa jako roaming w Szwajcarii, więc internet będzie. Ale mówię, no najgorsze to jest takie to spotkanie z tymi celnikami, no są strasznie tacy, nie wiem, może ja tylko tak, bo widzę opinię, że, że, że mi się tak gdzieś tam trafiło, bo już kiedyś wam o tym opowiadałem, tak, że mi się tak trafiło, że ktoś tam miał normalnie. Mm. Ale no mówię, no tyle razy co tam byłem, to zawsze była z-, jakaś zgrzyta, nie? Teraz e, pierwsze co, no to będzie trzeba wyrobić czerwoną kartę, bo na tę ciężarówkę nie mam czerwonej karty. Następnie po czerwonej karcie trzeba będzie otworzyć tranzyt. Znaczy no, otworzyć tranzyt. No w sumie tak, otworzyć tranzyt, tak to się chyba nazywa. Pojechać, a później agencję celną zaliczyć, zanieść dokumenty do agencji celnej, żeby oni mogli y, tą T jeden zamknąć. I z tego co pamiętam, to najpierw się właśnie idzie do Francuza, teraz jakby od tej strony, a później do Szwajcara. No i wtedy można już, jak to on to, on to ogarnie, można jechać, nie? No, także taka sytuacja. No zobaczymy, co to, co to będzie. W Szwajcarii są ogólnie fajne parkingi, są takie dopieszczone. Może uda mi się coś ciekawego wam właśnie pokazać z tej Szwajcarii. Niecodziennie się ma okazję być w Szwajcarii i niecodziennie się widzi te widoki. Także spoko. Pamiętam, że jechałem któregoś razu, bo tak przełom takiej jesieni z zimą, można by powiedzieć. I te wodospady, które są gdzieś tam przy autostradzie, lecą sobie z tych skał. No tworzy to taki widok, że no kurde, można by było tam cały czas być, nie? Szwajcaria jest naprawdę bardzo, bardzo pięknym krajem. Tylko ta odcelne, żeby były bardziej ogarnięte i będzie wszystko ok. Czas powoli kończyć pracę na dziś. Po prawej stronie parking. Zjeżdżam, liczę na miejsce. W Tahoe zostało mi trzydzieści siedem minut czasu pracy, bo czas pracy się kończy, nie czas jazdy. Czy jedno z drugim Jednoznaczne, tak? Jak się kończy czas pracy, to się kończy czas jazdy. Wiadomo, o co chodzi. Uuu, a tu za dupami. O kurde, ale jazda. No to pewnie zaparkowałem. No to pewnie zaparkowałem. A to jakiś mały parkinczek jest.
Lekko w lewo. Następnie skręć w lewo.
Ja mam piętnaście kilometrów do kolejnego miejsca. Że może by się tam coś znalazło. Dalej mam dzika na pięć miejsc, widzę. Później na osiem miejsc. <laughs> Kurde. Nieźle. A jednak przyjechałem na dalszą część parkingu i znalazła się dla mnie rajeczka. Kończymy tacho. Kraj zakończenia oczywiście Francja. Cyk, wpis zachowany. Idę właśnie zaklajstrować drzwi kłódką. Ale chciałbym przede wszystkim wam podziękować jeszcze za ten odcinek, że, że na nim byliście. Mam nadzieję, że wam się podobało. A jeśli was ciekawi, co się wydarzy dalej, jak będzie wyglądała droga na Szwajcarię, to w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!